Siema, siema wszystkim, Kret z tej strony. Fajny mamy dzisiaj dzień. Poniedziałek, ja mam wolne, chociaż nie do końca. <clears throat> I tu jestem w takim jednym miejscu, gdzie chcę wam pokazać te stare budynki, starą fabrykę i stary, zniszczony taki pałacyk. Pewnie kiedyś tutaj był właściciel, był ten gościu, który miał ten zakład i to był jego dom. Teraz wam to pokażę, ten dom, tak od ulicy. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tam nie widać go całego, bo są już teraz krzaki. Ruina troszeczkę. Oczywiście będę w środku, tylko za chwilę, bo nie ma tu z tej strony wejścia. Natomiast tutaj tak pokazuję ogólnie teren. Tak to wygląda. Duże, duże zakłady tu kiedyś były. Jakieś, nie wiem co dokładnie robili, pewno metalowe albo coś takiego. Jeszcze za D D R-a, D D R-ów. No w tej chwili to jest to troszeczkę takie już ruinka. Nie wiem, czy tu w ogóle coś się produkuje, raczej nie. Z tamtej strony mają zakład, który tam udrażnia kanalizację, robi nową kanalizację i tak dalej. Tutaj to tak to wygląda wszystko. Jest duży, duży zakład musiał być, duży budynek. I to wszystko fajnie jakoś musiało wyglądać, ale teraz niestety no już to jest tak jak jest. Czyli jest troszeczkę padnięte. Jak bardzo dużo rzeczy w tym mieście. Zresztą zobaczycie później ten budynek, który był kiedyś zamieszkały, bardzo ładnie zrobiony. A niestety mm, zaniedbany, porzucony. No i tam jeszcze parę innych ciekawostek, których wam później powiem. Dobra. Ja w tej chwili się zmierzam w kierunku wejścia. Jak coś, za chwilę się usłyszymy, jak już będę na miejscu. No to jestem w tej chwili z tyłu jakby budynku. Widoki zajebiste, kanał, dalej jest tama, coś tu pływa. Dokładnie nie wiem, ale jest to wszystko wyregulowane w jakiś sposób. Więc coś tutaj na pewno się porusza. Tama tam autentycznie jest yy, czynna. Nawet są światła czerwone czy jakieś tak. Ja się zatrzymałem, bo nie chcę nikogo nagrywać. No mordę drą Niemcy zaraz, jak się nagrywa. No nie jest to zdrowy naród do końca. Z lekka zakompleksiony niestety. <clears throat> Tam widać, nie wiem czy widać, czy nie widać. Światło czerwone. No i dalej już widać tamę.
Natomiast tutaj... Nie, nie, tylko tędy nie będę wchodził. No bo widać kawałek tego budynku. Widać tam. Może to powiększę trochę, no jest, nie? Tutaj zielono się zaczyna robić, to e, jest to zamaskowane. Właściwie to nie, jednak tutaj wejdę tędy. Wejdę tędy, bo wejdę od, od przodu. Na początek. Ogród zaniedbany, ale z, z drugiej strony fajnie, bo jest naturalnie wszystko. Jest zajebiście. Latem to jest tutaj, no nawet dojść nie można za bardzo. Jest tak zielono. Kurwa, tam jakaś górka. I prawdę powiedziawszy, to idę zobaczyć, co tam jest. Teren jest zajebisty. Kurde, w, w dżungli jakiś był. Niemalże. To może trochę nie takie porównanie, no ale prawie. Nie wiem, co za górka, idę zobaczyć. Ścieżka wydeptana. Może być taka ziemianka. A może po prostu tylko górka nasypana z czegoś tam. No raczej tak. A, tu nic nie ma. Sterta czegoś tam. No dobra, schodzę tutaj na dół. Budynek tak wygląda z tej strony. Zbliżę się bliżej, to wam pokażę. No i co tam, budynek jest zdemolowany. Góry tam się nie wejdzie, zawalone i tak dalej. Chyba. Nie byłem tu jeszcze w tym budynku. Więc po prostu to jest wejście, jakieś jedno chyba wyjście na ogród było. To są piwnice. Natomiast tutaj jest wejście. Jakieś komórki. To jest wejście główne tego budynku. Tu kiedyś musiałem bardzo ładnie zrobione, jest to częściowo z kamienia, pokryte kamieniem. Ręcznie pewnie obrabianym. Widać. Lalka Chucky wita. Możemy tu wchodzić.
Tak to wygląda. Będę musiał jednak lampę chyba założyć. No i dobra, jesteśmy w środku. Tu są piwnice. Zejdę później, zacznę od początku. Bo te pokoje pewnie, no tak mówiłem, łączą się, tak myślałem. Tak to wygląda. Ten budynek przeniszczony. Ktoś tu może coś próbował zrobić. A to chyba mu coś nie szło. Jest, cały, jest w ogóle pełno pyłu, tak jakby ktoś tutaj coś zeskrobywał ze ścian. Jakieś okno było czy coś. No tak to wygląda. Stary piec rozebrany, węglowy. Tutaj jest następny. No tutaj to z tej strony jakieś okienko. Tak, bo tu nawet chyba tak, no jest właśnie. Szybka, szybki są, bo tak, żeby było widniej pewnie. Już trochę cywilizacji, czyli jest ubikacja. No i tak, tutaj jest to, kurwa, wygląda mi na ruchome, na ruchome drzwi, które się już nie ruszają. Fajnie zrobione. Tutaj jest to tak wygląda. Przelecimy to dookoła. To są te drzwi ruchome. Tu jakieś tajne przejście, czy to coś w tym rodzaju, chociaż może i półki tylko same. To są schody do góry, niestety tam wyżej wszystko się już wali. Tak to wygląda dookoła. Wszystko poniszczone. Budynek od x czasu musi stać opuszczony. No tak mówię, wszystkie pokoje jakby się łączyły ze sobą.
Jest ten trochę nowszy ten piec już. Zwykłe kafle. Tu mamy pierwszą niespodziankę. Cała góra za zarwana. No i tutaj był taki pokój chyba jakby gościnny. Wszystko schrzanione, tapetami jakieś oklejone. Poniszczone po prostu wszystko. Ktoś próbował chyba coś zrobić, ale no nie wiem dokładnie. Coś nie wyszło. No i tutaj też piec. Jakiś chyba z nawiewem czy z czymś. No, tak to wygląda. No i jeszcze do tego pokoju. Tutaj e, jest rura, czyli tutaj był zrobiony jakiś nawiew od gdzieś tam po pokojach przeciągnięte. Tutaj co to mogło być? Ano pokój. To podejrzewam, że ta ścianka to jest jakby przedzielona już w dzisiejszych czasach. Ktoś tutaj z tego po prostu to zrobił sobie jeszcze jeden pokój, z dużego pokoju. Może się mylę. Możecie pisać w komentarzach, co o tym myślicie, jak to wyglądało. Słuchajcie, tu jeszcze wyjdę. To jest to wejście, co robiłem od strony ogrodu. No to kiedyś ktoś siatkę położył, żeby chyba nie wchodzili, a to chyba nie za bardzo dało radę. No to jest ten ogród cały. Kiedyś to na pewno było bardzo ładnie, musiało wszystko być zadbane. No ale to jak wiadomo, taki dom to potrzebny jest gospodarz i pieniądze. Jak przyszedł komunistyczny socjalizm, to raczej nie było ani jednego, ani drugiego. Dobra. Wchodzę na górę. No, trochę to dziwnie wygląda, no ale wchodzę. Moła. No. Dobra. Ujęcie numer jeden. Góra zarwana calutka. Jak widzicie, wszystko spadło na dół. Mało sympatycznie. Jest ten pokój cały.
Z tym wyjściem na ten balkonik. Tylko się chyba nie wyjdzie. Jest u góry wszystko zarwane. I tu mamy na dole wszystko. Też zarwane. Będzie lepiej widać. Podłoga jeszcze w klepkach. Klepki najprawdopodobniej dębowe lub sosnowe, ale najszybciej, szybciej to dębowe będą. Bo wtedy tylko dąb się kładło. W domach bogatych oczywiście. No to szmelc. Mały rzut na dół. Tak to wygląda wszystko. Oczywiście tu fajnie to zrobione z tego, tych belek. I wydaje mi się, że belki też drewniane. Ręcznie robione, rzeźbione. <clears throat> Tutaj coś potwierane są, jakieś były półki, coś. Przeszukane wszystko, przekopane. Tu mamy rarytas trochę inny. Tutaj się paliło. Widać to zresztą. No i wszystko jest zarwane. Tu ktoś robił, bo my dzisiejsze rury już widzę. Plastikowe. Tam jest podłoga zarwana przy drzwiach. No i tamten, tamten pokój. Tu też takie coś jakby nagrzewnica. Na ciepło coś. Stary, stara kuchnia. Zaraz wejdę. Postaram się przynajmniej wejść. No właśnie. Tu o dziwo jeszcze jakoś to wygląda. Wszędzie jest po prostu syf. Małe drzwi. Dziwne. Już chyba dzisiaj przerabiane. Jest stary piec. Kafle są te stare. No widać, szkoda nawet tego pieca. Na pewno są te kafle jakiejś wartości. Tutaj, co mamy tutaj? Wow. Tutaj jest Letnia jakby kuchnia, nie wiem jak to nazwać. No ale przegniłe na moment wszystko i, od, i spa-, i aż spadło samo. Wyobraźcie sobie, ile lat to musiało gnić, żeby to spadło. To wygląda. Natomiast ścianka jest zrobiona z tego gówna, cement i trociny. To kiedyś stosowano wszędzie w komunie jako ocieplenie i no i tak te ścianki robili. Potem gipsem e, ujebali i po prostu tak to wyglądało. Natomiast dla zaciekawionych stoję e, pod sufitem, który w połowie jest ocięty. Jedno topnięcie i to wszystko się wali. I to prawdę powiedziawszy teraz zauważyłem. Więc się wycofuję z lekka. Ryzyko zbędne. Na te schody wejdziemy sobie później. To taka sobie niespodzianka. No to wygląda to w ten sposób. U góry coś tam było jakieś... No fajnie to zrobione, musiało to kiedyś bardzo ładnie wyglądać. No oczywiście jest wszystko w chuj zniszczone. O, tak, to właśnie te schody będą i no też te toalety jakieś coś. Tutaj co? Aha. Druga niespodzianka, tutaj już jest ten solarium naturalne. Można się opalać i kąpać jednocześnie. Tak wygląda. Beleczka zaparkowała w wannie, koło wanny, znaczy się dokładnie. Wszystko jest tu zasypane. I belek jeszcze o dziwo jest. Natomiast tutaj mamy to, co jak mówiłem wcześniej, jest to chyba spalone, no nie, nie mówiłem, no ale jest. Tam wszystko widać, jest popalone. Mogę wejść na górę, z góry jeszcze złapać jakieś coś. Tam jakieś drzwi są, coś tam, no, widać nie, ale no nikt tam już nie wejdzie chyba. No, tak pobieżnie to wygląda. Dobra. Na razie zejdę na dół i po prostu do góry się nie wejdzie raczej. Nie widzę wejścia po prostu. Albo było, albo nie, w ogóle nie było tutaj. Więc zejdę na dół, przejdę piwnicę i przejdę piwnicę. Zobaczę, co jest na piwnicy, w piwnicach. Tędy wchodziłem, tędy schodzę. Dobra. Słyszymy się na dole. No i dobra. Idę, jestem prawie na dole.
Do grzejniczki były już takie chyba troszeczkę dzisiejszej daty. Może nie do końca. Gdzieś piwni- wejście do piwnicy było. Aha, tutaj było, dobra. Dobra. Nurkujemy do piwnicy. No i tak, faktycznie, ktoś tutaj coś robił. Bo tu są dzisiejsze rurki już położone. No nie pozaczepiane, ocieplenie porobione, jakoś to nawet fachowo, jak na Niemców. Tylko że po prostu ktoś to przerwał, tak? No tu nie wiadomo czego. Też plastikowe rurki połączone. Yy. Kurwa, jakie rozległe te piwnice. Plastikowe rurki połączone. O, tu zamurowane coś ciekawe. Z plastikowymi, tylko tyle, że to są stare wszystko. No nie jest jakieś super nowe, bo na przykład tutaj. No dzisiaj, dzisiaj tak, ta, takiego czegoś na ciepło nie krzywi taki rur. Nikt tak nie robi. Schody te co chodziłem.